Ostatni zakręt, cyk. I została tylko prosta. O, może wezmę sobie krzesło. Posiedzimy z nią. A tu co? Ozdoby świąteczne. No, zbliżają się święta, to fakt. Dobra. Spójrzcie, sobota. Jest sobota, ewidentnie. A ja jadę. Jadę sobie. Jak to jest, że ja jej nie widzę? Nigdy. A, bo ona jest taka ciemniutka i gdzieś siedzi. O, wybiega mi przed koło, żebym jej nie, nie przeoczył. Ojejciu. Kto mi tak tu przybiegł na środek? Kto tak tu przybiegł? Szybciutko za mną. Moje zwierzątko kochane tu jest. Ojejciu, zwierzątko. Zwierzątko. Drugie imię Pyzy to zwierzątko. Jest cudownym zwierzątkiem. Bardzo miłym, pełnym gracji. Przeciąga nóżki. Oj, jak pyzulka się przeciąga ładnie. <laughs> Kochaniutka moja. Uwaga, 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 na głowę. I nie tylko. Ojejciu, ojejciu, patrzcie. Moje oczka świecące. Moje oczka kochane świecące. Jestem, co? Czekałaś? Pyzunia. Pyzunia, co ona tam robi? Moja kochana Pyza. Patrzcie. Kochaniutka. Moja piękna. Calutka aż lśni. Ej, ej, ej. Ruszamy plecak, runda za plecami. Powrót. Ale ty jesteś fajna, co? Mruczek? Mruczy. Pyzulka. No. Kochaniutka.
Moje uszko. Mruczące. Kochane, tak? Jak się cieszy, jak mruczy. Ojejciu, ojejciu.